Dzień dobry, dzień dobry. Idzie luty, podkuj buty. Myślę, że nie w tym roku, słuchajcie. W tym roku to ja czuję, że będzie mega turbo fajnie ciepło i sezon będziemy mieli bardzo długi, więc zabieramy się za pracę. Już Wam mówię, co dzisiaj wysiewać. Śmieszna sprawa, słuchajcie, bo nagrywamy i ja powiedziałam, idzie luty, podkuj buty i tutaj się Dagmarka i Grzesiu śmieją, że co? Ale że co? Słuchajcie, ja nie wiem, już chyba dinozaurem jestem, a przecież mam dwadzieścia pięć lat, co roku tyle samo, żeby łatwo było zapamiętać. Jak ktoś nie wie, co to znaczy, to niech sobie przeczyta w internetach. Co wysiać w lutym? Słuchajcie, skupcie się. Paprykę, bakłażana, marchewki, bób, botwinę, czosnek, sałatę, groszek cukrowy, groszek pachnący, szpinak, brokuł, pasternak, pomidory, kapustę, kalafiora, rzodkiewki, koper, pietruszkę korzeniową, seler korzeniowy, cebulę, por, truskawki, poziomki, lwie paszcze, pelargonie, petunie, żeniszka, gazanie, heliotrop, lobelię, szałwię, błyszczącą trawę ozdobne, werbenę, kobę, jeżówki i inne byliny. <laughs> Dziękuję, koniec odcinka. <laughs> Nie żartuję. <laughs> Słuchajcie, słuchajcie. Luty to jest miesiąc krótki, ale jednak to nie jest tylko pierwszy dzień lutego. Już Wam opowiadam, co kiedy powysiewać. Nie wiem, czy macie kalendarz ogrodnika, który wydałam w tym roku, czy nie. W każdym razie tu macie wszystko ładnie rozpisane i też jest w dniach rozpisane, co kiedy wysiać. Przejadę po kolei i będę Wam mówiła, co mniej więcej kiedy, plus jeszcze dodatkowo opowiem Wam, czy trzymać to na parapetach, czy siać prosto do gruntu i czy tam trzymać sobie w szklarniach inspektach. Jeżeli nie macie szklarni, to ja Wam bardzo polecam, żebyście zbudowali sobie inspekt. Kilka belek, zrobić taki, taką jakby skrzynkę, obić to folią, takerem albo białą włókniną zimową i to starczy. Naprawdę dla większości rozsad będzie super. I jeżeli macie inspekty i chcecie, żeby było cieplej, to warto zdobyć obornik koński, wymieszać taki świeży, wymieszać go z sianem albo z jakąś tam suchą materią, jak na przykład e, trawy ozdobne te suche, czy jakieś siano i włożyć to w ziemię i nakryć taką cienką warstwą ziemi, będziecie mieli takie naturalne ogrzewanie. Ale gdzie, skąd tutaj obornik koński, jak już mamy <laughs> problem, żeby mieć obornik bydlęcy, no to świetnie sprawdzają się też butelki z wodą, takie e, położone po prostu dookoła.
bo woda w ciągu dnia się nagrzeje i będzie oddawała to ciepło przez dłuższy czas. Także takie tutaj jeszcze dodatki, bo dużo ludzi mówi, że nie mam szklarni i co mam teraz robić? No zbudować sobie inspekt. I inspekt nie musi być postawiony nie wiadomo gdzie w ogrodzie, tylko może być postawiony normalnie na waszych grządkach. Także nie ma tłumaczenia. <laughs> Paprykę, bakłażana, słuchajcie, koniecznie już wysiewajcie. Bakłażana i paprykę można wysiewać od początku stycznia właściwie. Moje rozsady jak wyglądają będziecie widzieli w kolejnych dniach. To wszystko, co tutaj widzicie, to już u mnie rośnie od jakiegoś czasu. Dokładnie Wam opowiem co, gdzie i jak na tamtym odcinku. Także wypatrujcie, subskrybujcie, obserwujcie, żebyście z wszystkim byli na bieżąco. To jest bezpłatne, bo ostatnio na live ktoś się pytał, czy za subskrypcję się płaci. Nie. <laughs> Po prostu będziesz dostawać powiadomienia, że są live'y, że są nowe odcinki. Marchewkę i pietruszkę korzeniową można, słuchajcie, już zaczynać wysiewać w gruncie, normalnie na zewnątrz. Jeżeli macie ogródki na płasko, które przekopujecie, to sobie je przekopcie, jak teraz już jest ładna pogoda, i spulchnijcie sobie tą ziemię, przekopiecie ozime rzeczy, czy tam trochę wymieszacie z kompostem i weźcie sobie deskę i tak raz przy razie sobie po prostu na tej des- desce po, potoptajcie, żeby troszeczkę tą ziemię ubić, bo bardzo często dostaję wiadomości, że marchewka i pietruszka wam nie wschodzi. I jak pytam dokładnie, to wysiewacie je w taką bardzo spulchnioną glebę, przez co te nasionka, jak podlejemy, czy jak pada deszcz, wbijają się nawet na trzy centymetry do ziemi, a pietruszka i marchewka dobrze schodzą, jak są wysiane tak prawie powierzchownie na pół centymetra. Także jeżeli przekopujecie, to ubijcie tą ziemię, albo jak nie przekopujecie, to za każdym razem warto jednak pod uprawę marchewki i pietruszki wziąć sobie widłami, trochę ją zluzować, żeby tak rozluźnić tą ziemię, żeby um, no, te korzenie rosły łatwiej, dłuższe. I pietruszka ma to do siebie, że kiełkuje nawet trzydzieści dni. I warto na glebach, gdzie są takie gliniaste, piaszczyste, bardzo mocno przepuszczalne, które w późniejszym czasie ciężko chłoną wilgoć, wysiewać pietruszkę wcześniej, dlatego że teraz jest wilgotno i ta wilgoć będzie na pewno utrzymana jeszcze przez najbliższy ten miesiąc, więc y, będzie po prostu Wam lepiej kiełkowała. Bób, groszki cukrowe i pachnące. To są rośliny, które świetnie wytrzymują y, takie chłodniejsze klimaty i one nawet jak będzie minus jeden, minus dwa w nocy, to im w ogóle nie będzie przeszkadzało. Bób i y, warto wysiewać sobie na rozsadę, teraz trzymać w domu. Jak to zrobić, to już też będę Wam pokazywać na następnych odcinkach. Aczkolwiek y, od tego roku próbuję sobie takie fajne doniczki, które są wysokie, które się otwierają, gdzie łatwo wyciągnąć te wszystkie y, korzenie. To będzie świetna doniczka do y, uprawy właśnie groszków, bobu, fasolki szparagowej, bo te wszystkie strączkowe, one mają długie systemy korzeniowe. W każdym razie groszek, ten, który tutaj widzicie, on teraz w następnych dniach już wyląduje w szklarni.
W zeszłym roku też i dwa lata temu, i trzy lata temu, i cztery lata temu Wam pokazywałam, że ja groszek uprawiam bardzo wcześnie w szklarni, z tego względu, że po prostu już w marcu często zrywam sobie gotowe strąki i to jest bardzo przyjemne, jak już na samym początku sezonu sobie wchodzimy do szklarni i mamy co y, przynieść do domu. A dodatkowo w następnych tygodniach wysiewam już albo do gruntu bezpośrednio, albo też jeszcze sobie robię rozsadę, żeby gdzieś tam mieć te wszystkie nasze wysiewy po kolei. Wydałam dla Was też e-booka o właśnie o tym, jak zagospodarować sobie ogród warzywny. Wskoczcie sobie na stronę e-book Kasia in i sobie możecie go zamówić, żeby właśnie wiedzieć, jak zaplanować cały ogródek i jak wykorzystać go na maksa. Bo ja rozsadę groszku albo też do, kolejne dosiewy robię co dwa tygodnie, bo nie sztuką jest wysiać naraz całe poletko groszku i mieć go od razu wszystkiego naraz, a później przez cały sezon nic więcej, tylko sztuką jest tak zaplanować sobie wszystko, żeby ten groszek był od początku sezonu aż prawie że po sam koniec. Także w tamtym e-booku tak ładnie postarałam się to wszystko Wam opowiedzieć. Bób też wysiewam na rozsadę, bo on kwitnie jakieś dwa trzy tygodnie wcześniej niż ten, który jest wysiany do ziemi bezpośrednio. Ale jedną i drugą roślinę możecie spokojnie od połowy lutego już wysiewać sobie w gruncie, nawet jeżeli mieszkacie w takich chłodniejszych lokalizacjach. Botwinkę robimy rozsadę w domu. Trzymamy ją gdzieś tak do drugiej połowy kwietnia w szklarniach. Jak wysiewacie, no to musi być temperatura około dwudziestu stopni, więc wysiewamy w domu na parapecie. No i od marca może już powędrować sobie do inspektu albo do szklarni, ale do gruntu już dajemy gdzieś tam, jak tych mrozów aż takich dużych nie będzie, czyli gdzieś tam w drugiej połowie kwietnia. Czosnek i cebula. Śmiało możecie wysiewać cebulę na rozsadę. Rozsada cebuli jest na początku w domu, później w marcu ląduje w szklarniach i inspektach, a na koniec kwietnia ląduje do gruntu. Jeżeli chodzi o czosnek, jeżeli gdzieś znaleźliście czosnek i cebulę ozimą, jeszcze cebulki po prostu nie wsadziliście do ziemi, to śmiało idźcie i posadźcie je teraz. A jeżeli chcecie posadzić czosnek jary, to, to też jest dobry czas, bo kiedyś jak był luty, to było minus dwadzieścia, a u nas co najwyżej w tym roku będzie minus dwa, pięć, to to są żadne mrozy dla czosnku, także śmiało można zrobić. Sałatę. Sałat, rozsadę sałaty też możecie sobie e, zrobić już na parapetach od połowy lutego, albo jak macie szklarnię i e, jakieś tam folię, to możecie sobie od drugiej połowy już też wysiać bezpośrednio w gruncie, e, w szklarni. A rzodkiewka, szpinak, sałata, szczypiorki, koperki, możecie wszystko śmiało wysiewać od połowy lutego już sobie w tunelach.
Szpinak do gruntu najlepiej wysiać pod koniec lutego. Kapusta pekińska i kapusta pak choi ma to do siebie, że one świetnie rosną, ale tylko i wyłącznie jak jest taki krótszy dzień oraz jak jest trochę chłodno. Więc jeżeli chcecie uprawiać w szklarniach, tunelach kapustę pekińską i kapustę pak choi, koniecznie róbcie teraz rozsadę. Na początku trzymamy w domach i gdzieś tam od połowy lutego możecie już wynosić do szklarni, jak już ładnie Wam troszeczkę podrosną. A jeżeli chodzi o kapusty głowiaste, to też właściwie od połowy marca, lutego możecie już sobie wysiewać w domach, bo ona musi mieć temperaturę powyżej osiemnastu stopni, żeby Wam wykiełkowała. No i jak już podrośnie, dostaną liści właściwych, przepikowujemy sobie i możemy za parę dni wynieść do szklarni, a od marca normalnie sadzić je w gruncie, tylko że trzeba nakryć tunelem z białej włókniny, żeby w nocy je czasami tam nie przymroziło. Rzodkiewki już koperek mówiłam, pietruszkę korzeniową mówiłam, seler korzeniowy wysiewamy, słuchajcie, koniecznie w lutym. Ja wysiałam e, dzisiaj, <laughs> ale w następny, do końca lutego możecie sobie wysiewać seler i trzymamy go od początku na parapetach. Jak ładnie wykiełkuje, będą liście troszeczkę większe, przepikowujemy do osobnych takich malutkich wielodoniczek, a następnie dopiero gdzieś pod koniec kwietnia trafia rozsada do gruntu. Ale jeżeli macie szklarnię, możecie śmiało od początku kwietnia już trzymać sobie w szklarniach jako taką rozsadę, żeby ona czekała do, do gruntu. Cebulę por już wysiewamy, tak już mówiłam, dodatkowo truskawki i poziomki. Śmiało wysiewajcie, słuchajcie. Na początku truskawki i poziomki wysiewamy do doniczek, tak rzutowo, że wiele nasion w jedną doniczkę. Nakrywamy mini szklarenką, żeby tam było chłodniej, nie chłodniej, tylko większa wilgotność, bo poziomki i truskawki wysiewamy tak bardzo powierzchownie na wierzchu ziemi, nie przesypujemy. I one sobie tutaj będą kiełkowały jakieś tydzień, dwa, zależy jakie są jakości nasiona. No i jak już ładnie nam troszeczkę podrosną, dostaną liści właściwych, przepikowujemy do większych doniczek. Można kępkami, truskawki osobno każdą sztukę. No i w marcu, w drugiej połowie marca wynosimy do szklarni. Jeżeli, ale jeżeli nie macie szklarni, no to trzymamy na parapetach cały czas. Ale od drugiej połowy marca, jak już zaczyna się robić tak fajnie ciepło, można wynosić na tarasy i balkony, żeby one się nam hartowały. I jeżeli w nocy nie ma temperatury niższej niż pięć stopni, to można zostawiać nawet na zewnątrz. Tylko po prostu połóżcie na to jakiś karton albo jakiś tam pojemnik plastikowy, żeby było przezroczyste i, i, i nie trzeba wnosić tego do domu. Jeżeli chodzi o lwie paszcze, pelargonie, petunie, to też już jest ten czas, żeby to powysiewać. Ja petunie i pelargonie wysiewałam, nie, petunie nie będę wysiewać wcale, ale pelargonie wysiewałam w zeszłym miesiącu, z tego względu, że pelargonia szybko kwitnie, szybko Wyrasta, ale długi ma ten okres, zanim zacznie kwitnąć i żeby już zaczynały pierwsze kwiaty pojawiać się pod koniec maja, tak jak w sklepach kupujemy sadzonki, no to trzeba wysiać ją wcześniej. Ale jeżeli wysiejecie jeszcze nawet do końca lutego, to też Wam będzie kwitła, tylko że od początku czerwca, czyli też w sumie dobrze, bo w końcu w drugiej połowie maja dopiero dajemy pelargonie na zewnątrz, bo nie są mrozoodporne. Jeżeli chodzi o wszystkie trawy ozdobne i byliny, czy kwiaty jednoroczne, to możecie zrobić wysiew na dwa sposoby. Albo odczekać do końca lutego i wysiewać na parapetach, albo wysiać już teraz, wynieść sobie do szklarni czy inspektów i tam je zostawić na jakieś dwa tygodnie, wnieść do domu. Jak nam zaczną kiełkować, bo one dostaną takiego impulsu do tego, że już jest wiosna, bo po prostu w domu jest e, ciepło, to jak zaczną Wam kiełkować, to zamykamy szklarenki i wynosimy z powrotem do szklarni, czy tam do inspektów. Chodzi o to, że one na zewnątrz dostaną takiego impulsu, że jest zimno i te nasionka będą się naturalnie stratyfikować. Wniesiemy je do środka, zrobi się ciepło i one zaczną kiełkować, a wyniesiemy je do szklarni czy do inspektów i od razu będzie im troszeczkę chłodniej, one będą rosły powolutku i powolutku się rozwijały i będą jakieś nawet trzy tygodnie wcześniej, niż gdybyśmy wysiali je bezpośrednio do ziemi, bo po prostu tam jest cieplej. W marcu, tak jak teraz mi tutaj kiełkują na przykład trawy ozdobne czy byliny, to w połowie marca będę je przesadzała do osobnych doniczek i te dwa dni po pikowaniu, jak będę miała miejsce na parapetach, to dam do środka, a jak nie, no to po prostu pikowanie będę robiła w dzień, gdzie zapowiadają przez następne dni po prostu cieplejsze temperatury nocne i tam już zostaną w szklarni. Także słuchajcie, no i luty, nie mamy już takiej zimy jak kiedyś, można zacząć szaleć. Ważne jest bardzo, żebyście wybrali sobie okno, które jest od strony południowej, wschodniej, gdzie tego światła na co dzień jest jeszcze więcej niż na przykład na zachodnim oknie, które też się nadaje do uprawy sadzonek, ale jednak w lutym jest tam troszeczkę mało tego światła. Druga sprawa, umyjcie szyby, koniecznie. Szyby takie przybrudzone po zimie mają same kropeczki od tych wszystkich deszczy. To są miejsca, gdzie jak zaświeci słońce, to przypala nasze sadzonki jak przez lupę. Dodatkowo umyte okna przepuszczają więcej światła. Wszystkie sadzonki, które są na parapetach, nie stawiajcie na parapecie, tylko stawiajcie na wysokości szyby. Rama okienna rzuca bardzo dużo cienia na te nasze sadzonki, przez co się wyciągają bardzo mocno. Pomidory! Zapomniałam o pomidorach. Pomidory wysiewamy od połowy lutego do końca marca. I ja, ponieważ mam doświadczenie w uprawie pomidorów, wysiewam pomidory czternastego lutego zaczynam, bo większość wysiewam właśnie tego czternastego lutego, ale na przykład wiem, że w tym roku część nasion będę dopiero miała na początku marca, więc sobie dosieję w marcu. Przynajmniej będziemy mieli porównanie, jak wyglądają jedne i drugie sadzonki. Jeżeli nie masz odpowiednich warunków, czy nie masz dużego okna, nie masz w rezerwie jakichś lamp do doświetlania, to poczekaj, wysiej te pomidory sobie pod koniec lutego. No, dobrze, to co? Zaczynamy. Zapraszam Was na live'y, które się odbywają raz w tygodniu przynajmniej i też gdzieś tam Was zapraszam w lutym na live'y takie spontaniczne, jak coś będę robiła, przesadzała, wysiewała i nie będę miała z kim porozmawiać, to na pewno się będę z Wami łączyła bardzo często. <laughs> Także do zobaczenia, udanego sezonu dla wszystkich.